Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu znamy zwycięskie projekty tegorocznego budżetu obywatelskiego Mazowsza. Finał akcji Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. Kulinarne Mazowsze i nagrody dla najlepszych produktów turystycznych regionu. Poznaliśmy zwycięskie projekty tegorocznego budżetu obywatelskiego Mazowsza. Głosowała rekordowa liczba 187 tysięcy Mazowszan. Najwięcej głosów oddali mieszkańcy regionu radomskiego, ciechanowskiego i płockiego. Wygrały 73 projekty wybrane przez mieszkańców z puli 363. Na ich realizację samorząd województwa przeznaczył 30 milionów złotych.
Tegoroczna edycja BOM-u okazała się rekordowa pod względem liczby zgłoszonych projektów i oddanych głosów.
Szósta edycja Budżetu Obywatelskiego Mazowsza, ponad 180 tysięcy oddanych głosów mieszkańców województwa mazowieckiego. To było nieoczekiwany sukces.
W tym roku mieszkańcy wybrali 73 projekty, 16 z puli ogólnowojewódzkiej i 57 z podregionalnej. Najwięcej, bo aż 11 projektów zostanie zrealizowanych w regionie ciechanowskim. Największe poparcie z puli ogólnowojewódzkiej zdobył projekt Koncertowe Mazowsze.
Projekt dotyczy zorganizowania koncertu na terenie miasta Płocka. On będzie skierowany do wszystkich zarówno grup wiekowych, jak i też społecznych. Mieszkańców oczywiście całego Mazowsza. Koncert przewidziany jest w Państwowej Szkole Muzycznej w Płocku. Będzie to koncert muzyki pop.
W Radomiu mieszkańcy najliczniej postawili na sport.
Jest to, myślę, efekt tego, co wydarzyło się w ostatnim czasie właśnie w radomskim sporcie. Dwoje olimpijczyków po wielu latach oczekiwania. Radom żył sportem, żyje sportem i marzy o wielkich sukcesach olimpijskich.
W podregionie siedleckim dominują projekty kulturalne.
Festiwal składa się z pięciu części. Część sportowa, sport kreatywny, festiwal śpiewu, festiwal tańca.
W regionie okołowarszawskim mieszkańcy chcą budować relacje i wzmacniać więzi społeczne.
Właśnie dlatego się nazywa Budujemy Relacje, że to jest ta podstawa, to jest to, od czego się zaczyna właśnie wspólne dobre relacje, czy to w rodzinie, czy to relacje rówieśnicze, czy to relacje mistrz-uczeń w szkole, tak? Właśnie, że trzeba te relacje budować.
Nie zabrakło też projektów dotyczących bezpieczeństwa pieszych.
Chodzi tutaj o budowę 17 bezpiecznych przejść dla pieszych w ciągu drogi wojewódzkiej 802 na terenie gminy Siennica i na terenie gminy Latowicz.
Budżet Obywatelski Mazowsza ma właśnie służyć I edukacji, i integracji, i też realizowania tych najważniejszych przedsięwzięć, które dla ludzi są właśnie z punktu widzenia ich miejsca zamieszkania te najważniejsze i te najbardziej potrzebne.
Dzięki głosom mieszkańców wśród wybranych do realizacji projektów znalazły się m.in. zakup nowoczesnego aparatu RTG dla Szpitala Dziecięcego w Dziekanowie Leśnym, modernizacja i doposażenie ośrodka rehabilitacji dziennej w radomskim szpitalu, a także nowe karetki dla pogotowia w Ostrołęce, Siedlcach i Warszawie. Mieszkańcy głosowali też na laboratorium edukacyjne dla uczniów w Wyszkowie, lekcje o zdrowiu dla dzieci i młodzieży z gmin Grodzisk Mazowiecki i Nadarzyn, a także warsztaty z robotyki i programowania dla uczniów szkół podstawowych w Radomiu. Oprócz tego w regionie będą odbywać się liczne koncerty, festiwale, warsztaty, zajęcia dla dzieci i dorosłych, pikniki historyczne i sportowe, kursy samoobrony, wycieczki czy plenery malarskie.
Gogle VR, tory przeszkód i spotkania z policjantami czy ratownikami medycznymi. Tak uczniowie na Mazowszu uczą się zasad bezpieczeństwa. W ramach kampanii Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny dzieci poprzez zabawę podczas spotkań i na portalu internetowym poznają właściwe zachowania na drodze. W województwie podsumowano akcję i wręczono cenne nagrody.
Kampania Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny jest organizowana przez samorząd województwa od 2014 roku. Dzięki niej tylko w ciągu roku w spotkaniach edukacyjnych wzięło udział prawie 11,5 tysiąca dzieci w ponad 100 szkołach. W tym roku po raz pierwszy kampania odbywała się także za pośrednictwem portalu Bezpieczne Mazowsze.
Samorząd województwa mazowieckiego, uruchamiając portal, dał narzędzie do tego, by ta wiedza się zwiększała.
Portal ten obejmuje bardzo szeroki zakres materiałów edukacyjnych. Są to zarówno materiały dotyczące przygotowujące do karty rowerowej, jak również udzielania pierwszej pomocy, ale też społecznej odpowiedzialności.
Na stronie bezpiecznemazowszemazowia.pl dzieci, przygotowując się do egzaminu na kartę rowerową, przechodzą przez 5 bloków tematycznych, zdobywając punkty dla siebie i swojej szkoły. Rywalizowały 63 szkoły z całego regionu. Najlepsza okazała się szkoła podstawowa w Lipnikach w powiecie ostrołęckim, która w nagrodę otrzymała stację naprawy rowerów.
Bezpieczeństwo, rowery, wszystko to u nas w szkole żyje, tętni od wielu lat. Staramy się jakby krążyć wokół tematu, co roku różnego rodzaju szkolenia.
No i jak zaczęliśmy, byli uczniowie, którzy po prostu w bardzo szybkim czasie zrobili praktycznie wszystkie zadania. Dało mi to taką motywację, że jeśli oni potrafili to zrobić w tak szybkim czasie, więc dawałam z siebie wszystko, żeby zmotywować uczniów, ale tutaj też bardzo dużo pomogli mi rodzice.
Fajne nagrody były, bo No, dużo odblasków. I najbardziej mi się podoba jeżdżenie na rowerze i dostałam worek, opaskę.
Spośród niemal 1500 osób biorących udział w akcji online, największą wiedzą na temat bezpieczeństwa ruchu drogowego w całym województwie wykazała się uczennica podstawówki w Otrębusach, w nagrodę otrzymując rower.
Jeżdżę trochę na rowerze, na przykład do szkoły, do przyjaciół, no i wszędzie. Jestem bardzo zadowolona i cieszę się, naprawdę.
Można powiedzieć, że pewna duma rozpiera, że to bezpieczeństwo nie jest nam obce, a i dzieciakom na pewno pomoże w kolejnych latach zwracać uwagę, jak się zachować, czy na drodze, czy w takim życiu codziennym.
No myślę, że tu spotkaliśmy się z takim entuzjazmem do tej akcji, że warto to powielać i dodaje nam to tylko jeszcze więcej energii do organizowania kolejnych takich wydarzeń.
Do końca roku zajęcia w ramach kampanii Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny zostaną przeprowadzone w 30 placówkach na terenie Mazowsza. Rozpoczęły się już także zapisy do kolejnej edycji.
Za nami 17. Sejmik Turystyczny Województwa Mazowieckiego pod hasłem Apetyt na Mazowsze. Eksperci rozmawiali o przyszłości turystyki kulinarnej i światowych trendach. Wręczone zostały także nagrody laureatom konkursów Najlepszy produkt turystyczny województwa mazowieckiego i Podróże z flagą Mazowsza.
Eksperci, samorządowcy i przedstawiciele branży turystycznej debatowali, jak najlepiej wykorzystać potencjał mazowieckich smaków, kuchni i tradycji, aby skutecznie przyciągać turystów do naszego regionu.
Dzisiejszy sejmik turystyczny był właśnie podyktowany turystyce kulinarnej, którą chcemy w kolejnym etapie rozwijać i zaproponować turystom odwiedzającym Mazowsze. Oczywiście turystyka kulinarna to nie jest taka prosta sytuacja, bo najpierw trzeba zdiagnozować, z czego słynie Mazowsze i jakiego rodzaju produkty tradycyjne, kulinarne ma do zaproponowania turystom odwiedzającym.
Mieszkańcy Mazowsza przestali wyjeżdżać i zwiedzać inne województwa, zostają u siebie, wspierają turystykę oraz regionalne smaki.
Wydarzenie zwieńczyła gala, podczas której wręczono wyróżnienia i nagrody w dwóch prestiżowych konkursach.
Mazowieckie obchody Dnia Turystyki to wspaniała okazja do tego, żeby złożyć wszystkim przedstawicielom, wszystkim firmom, ale także agroturystyce najlepsze życzenia. Dzisiaj też wręczyliśmy nagrody, wyróżnienia za dwa konkursy, podróże z flagą Mazowsza, ale także najlepszy produkt turystyczny.
W konkursie fotograficznym Podróże z flagą Mazowsza nagrodzono i wyróżniono 12 spośród setek zgłoszonych zdjęć, na których flagę Mazowsza uwieczniono nawet w Hiszpanii, Szwajcarii, USA, Tajlandii, Kambodży czy Australii. W kategorii Kultura i architektura zwyciężył Damian Dobek, a w kategorii Natura nagrodę otrzymała Aneta Tomasik. Z kolei w konkursie Najlepszy produkt turystyczny województwa mazowieckiego triumfował skansen w Sierpcu, miejsce, które od lat przyciąga turystów autentyczną atmosferą dawnego Mazowsza.
Trwa akcja Dobry Wzrok Mazowszan. Tym razem swój wzrok mogli bezpłatnie zbadać mieszkańcy Garbatki Letnisko i Mińska Mazowieckiego. W tym roku odbędą się jeszcze 4 takie spotkania w różnych częściach Mazowsza.
Ideą realizowanej przez samorząd województwa inicjatywy Dobry Wzrok Mazowszan jest profilaktyka chorób oczu, m.in. jaskry, zaćmy czy zwyrodnienia plamki żółtej. Nadzór nad badaniami sprawuje zespół lekarzy i pielęgniarek z Międzyleckiego Szpitala Specjalistycznego w Warszawie.
Widzimy, że bardzo duża część pacjentów, póki nie doświadcza żadnych dolegliwości ze strony narządu wzroku, nie pojawia się na wizyty przesiewowe, na takie kontrolne badania okulistyczne, a niestety te choroby cywilizacyjne oczu przebiegają bardzo podstępnie, często nie bolą, nie dają żadnych objawów albo te objawy rozwijają się bardzo powoli, przez co pacjent adaptuje się do nich stopniowo i w efekcie nie zauważa takiego nagłego pogorszenia ostrości wzroku.
Badania są bezpłatne, przeznaczone dla osób pełnoletnich i nie wymagają skierowania od lekarza pierwszego kontaktu. Wystarczy wypełnić ankietę i zgłosić się z nią do gabinetu lekarskiego. Wczesne wykrycie chorób oczu umożliwia skuteczniejsze leczenie i spowalnia ich rozwój.
Ciężko jest dostać się do okulisty, a w moim przypadku no to w grę wchodzi operacja na zaćmę, także no, te badania mi dały obraz, jak szybko <laughs> trzeba się zdecydować na tą operację.
To już kolejna edycja programu. W tym roku odbyło się już 6 z zaplanowanych 10 spotkań, podczas których przebadano łącznie 852 osoby. Kolejne bezpłatne badania odbędą się w Ożarowie Mazowieckim, na Warszawskiej Woli, w Mławie oraz Makowie.
Poznaliśmy laureatów dwóch konkursów: Nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida oraz Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza. Oba wydarzenia, choć w różnej formule, łączy wspólny cel – uhonorowanie twórców, którzy swoją sztuką i literaturą wnoszą nową jakość do polskiej kultury.
Festiwal Opętanie Literaturą zakończyła gala jubileuszowej edycji Nagrody Literackiej imienia Witolda Gombrowicza, która promuje najciekawsze debiuty prozatorskie.
Rzeczywistość przerosła moje wyobrażenie. To z 2015 roku, to dziś jedna z prestiżowych nagród w Polsce.
Do konkursu zgłoszono blisko 100 książek, z których kapituła wyłoniła 5 finalistów. Nagrodę imienia Witolda Gombrowicza otrzymała Barbara Elmanowska za Wolierę, a Maciek Wnuk za Miejsca odległe wyjedzie na rezydencję do Wąs.
Książka, no myślę, że jest uniwersalna jednak, mimo tego, że jest to książka o relacjach kobiet, to, że jest to książka o relacjach międzyludzkich po prostu. Ja czytając oczywiście książki o tematyce lesbijskiej, gdzieś tam czułam zawsze taki deficyt Czułam jakiś niedosyt też i chciałam napisać taką książkę, która by była taką pełnią być może doświadczenia i też taką książką bez coming outu.
We wrześniu wyłoniono także laureatów tegorocznej nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida. W kategorii teatr zwyciężyła Agnieszka Przepiórska za rolę w spektaklu Ocalone, a w muzyce Małgorzata Sarbak za interpretację i wykonanie utworów Pawła Szymańskiego.
Dziękuję Mai Kleczewskiej za to, że zechciała się podzielić swoją niezwykłą wrażliwością, swoim talentem i czasem. I odbyłyśmy jedną z moich najpiękniejszych i najintensywniejszych teatralnych podróży.
W sztukach plastycznych nagrodzono Józefa Wilkonia za wystawę Józef Wilkoń Białe Złoto, a w literaturze Justynę Sobolewską za książkę Jadwiga Opowieść o Stańczakowej. Nagrodę specjalną za całokształt twórczości otrzymał Jan Englert, aktor, reżyser i wieloletni dyrektor Teatru Narodowego.
Szczęście polega na tym również, żeby się znalazł ktoś, kto pochyli się nad taką nagrodą czy taką premią za całokształt twórczości. Chcę podziękować pani Dorocie Buchwald. To ona jest autorką i promotorką tej nagrody. Mam nadzieję, że państwo w większości akceptują decyzję jury, a jak nawet państwo nie akceptują, to ja i tak przyjmuję ją z przyjemnością.
Od 2002 roku nagrodami imienia Norwida uhonorowanych zostało już ponad 110 artystów. Laureaci otrzymali okolicznościowe statuetki, dyplomy oraz nagrody pieniężne w wysokości 35 oraz 50 tysięcy złotych.
Oczywiście gratulujemy zwycięzcom konkursów, a na koniec przypominam jeszcze o kolejnych bezpłatnych badaniach wzroku, które odbędą się w niedzielę 5 października, tym razem w Ożarowie Mazowieckim. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!
Mazowsze ma mega mieszkańców, daje wsparcie i o każdego dba tu. Wszystko co najlepsze, wszystko co ważne. Mazowieckie przyciąga jak magnes.